Witam serdecznie wszystkich. Dzisiaj mamy piętnasty, piętnasty lipiec dwa tysiące dwudziestego drugiego, piątek, Dzierżoniów. Teraz to jest autobusek numer, autobusek numer dwa. Tam było osiedle, osiedle yy, kolorowe, czy nie wiem, słoneczne, czy różane, tam widziałem, bo przystanek autobusowy był inaczej opisany, ale byłem na osiedlu kolorowym właśnie. Wsiadłem w dwójkę i teraz jadę do, teraz jadę do Bielawy, do Bielawy autobuskiem. To jest numer dwa i tam taki patent właśnie był, wiecie co, bo miałem, o, tu nawet mają, jeju, U S B mają takie, nie wiem, czy chodzi dobrze. To chciałem kupić swój bilet za, za monety, bo akurat miałem polskie pieniądze przy sobie i poszedłem do tego automatu tam, ale ktoś robił płatność wcześniejszą i załóżmy widać nie zapłacił albo płatność nie przeszła. W związku z tym ten no, mm, automat do kupowania biletów w autobusie się zatkał, zablokował się. I jak ja wsiadłem w, w wysoki sądzie, więc jak suweren wsiadł, miałem drobniaki i tak dalej, to już nie mogłem po prostu kupić biletu i sprawiło po prostu mi, mi to problem. Nie, mo-, nie mogąc kupić biletu za normalną cenę w automacie, bo, bo, bo automat się skończył i odmówił posłuszeństwa. To już chyba jest teraz, nie wiem, trzeci przystanek autobusem numer dwa z Dzierżoniowa do, do Bielawy jedziemy. To jest około trzydzieści minut. Dzie- dziękuję, postoję. To jest około trzydzieści minut właśnie tutaj tym e, autobuskiem z Dzierżoniowa. Dobrze, więc niniejszym, jak widać, zwiedzam Dzierżoniów i deklaruję właśnie chęć spotkania się z parszywym bandytą międzynarodowym, skundlałem Magdalena Kaliszewska, Wydział Pierwszy Cywilny, y, rejonówka y, Krzyki, pierwszy, o, tu jest jakiś stadion chyba, tak? Rejonówka Krzyki, pierwszy cywilny oraz jej kumpelom w czarnym ubranku, prokurwatorka jakiejś takiej prokurwatorii nie wiadomo jakiej, gdzieś tam na wrocławskim kwartale, nie wiem, czy Śródmieściu, czy jakoś tak, Natalia Zemła, Natalia Zemła coś tam insynuuje, że ja się ukrywam, że ja się nie chcę spotkać, że ja uciekam, coś tam po prostu, więc mniejszym deklaruję, że się nie ukrywam, podróżuję i nie ma problemu, aby spotkać się ze wszystkimi przestępcami i bandytami sądowymi i tych w czarnych ubrankach oraz parszywym bandytą międzynarodowym Magdalena Kaliszewska, Wydział Pierwszy Cywilny, Rejon Mówka na Krzykach. Więc teraz sobie podróżuję po Dzierżoniowie i, i tutaj okolicach Pieszycy, Bielawa i jestem chętny z wami się spotkać, nie ma problemu, i pogadać o różnych y, biznesowych rzeczach i nie tylko przy kawie, herbacie, wodzie święconej, wodzie z kranu, wodzie mineralnej, wodzie z lodówki chłodzonej, bo dość gorąco i tak dalej, i tak dalej, więc nie ma problemu, podróżuję, chcę się z wami spotkać i publikuję to. Dziękuję, pozdro. Skręcamy tutaj. To jest ulica Bielawska i skręcamy w jaką? Tu reklama. Nie było ulicy, więc skręcamy w ulicę, której nazwy nie było. Dzięki.